Powiedziałbym, że określiłbym te nowe dyplomatyczne posunięcia Pakistanu na Bliskim Wschodzie jako prawdziwy powrót Pakistanu na Bliski Wschód. Tradycyjnie Pakistan był bardzo mocno częścią szerszej struktury politycznej, dyplomatycznej i bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie. To miało miejsce dopiero w ciągu ostatnich 2-3 dekad, głównie po zimnej wojnie. Wtedy Pakistan zaczął stopniowo znikać z rozmów o Bliskim Wschodzie. A to stało się głównie z powodu wewnętrznej niestabilności politycznej i problemów gospodarczych Pakistanu, co w pewnym sensie ograniczyło miejsce Pakistanu w regionie. Ale tradycyjnie, jeśli pamiętasz, Pakistan był na przykład bardzo obecny w Jordanii i pomagał jordańskiej monarchii stłumić rebelię, tak zwany Czarny Wrzesień. W 1971 roku, gdy Organizacja Wyzwolenia Palestyny i Palestyńczycy próbowali przejąć Jordanię, brygada pakistańskiego wojska była obecna w Jordanii i pomogła Jordańczykom udaremnić tę próbę zamachu stanu. Podobnie Pakistan był bardzo obecny, jeśli chodzi o szkolenia wojskowe i bezpieczeństwo narodowe w Syrii, Jordanii, krajach Zatoki Perskiej, zdecydowanie w Arabii Saudyjskiej, a także w Egipcie. I bardzo ważne jest również wspomnieć, że zaangażowanie Pakistanu na Bliskim Wschodzie tradycyjnie było zgodne z interesami Zachodu i obecnością Zachodu. Tak więc Pakistan był bardzo, bardzo blisko umiarkowanych państw arabskich i również zgodny z interesami Zachodu na Bliskim Wschodzie. I jeśli pamiętasz, Pakistan był częścią prawie każdego większego sojuszu zachodniego, który powstał na Bliskim Wschodzie w ciągu ostatnich 80 lat. Central Treaty Organization, Southeast Asia Treaty Organization, tak zwany Pakt Bagdadzki, a później Koalicja Pustynna Burza z 1991 roku przeciwko Irakowi i tak dalej. Tak więc Pakistan był częścią wszystkich tych sojuszy. W pewnym sensie sam się wykluczył z powodu niestabilności politycznej i problemów gospodarczych. A teraz wraca na fali sukcesu, który osiągnął zarówno na polu dyplomatycznym, jak i militarnym podczas krótkiej wojny między Pakistanem a Indiami. Wojna powietrzna kilka miesięcy temu, w maju. I to oczywiście wraz z poprawiającymi się relacjami z administracją Stanów Zjednoczonych, wszystko to naprawdę się do tego przyczyniło.